I co? I co? Tak chyba piosenka jakaś szła. Słuchajcie, ja po prostu czuję się fatalnie. Nie wiem, jak wyglądam. Muszę was o trochę tak może postawić. Nie wiem, jak wyglądam. Chociaż nie. Widzę siebie trochę w podglądzie. Słuchajcie, nocka po prostu nieprzespana. Moje dziecię tak się dusiło w nocy, że o 3:00 nad ranem robiłam jej inhalację. Ona zasnęła piąta, chwilę po piątej. Ja jeszcze się męczyłam, wierciłam, kręciłam i zasnęłam po 6, a po 8 wstałam, słuchajcie. Mam, mówię, oczy już, ale nie wiem, czy dostałam z samego rana, słuchajcie, takiego jakiegoś kopa. Jeżeli chodzi o porządki, wiadomo, standardowo śniadanie i tak dalej. W ogóle dzisiaj miał być nagrywany foodbook, no ale niestety nie wyszło. Powiem Wam tak, wyprasowana góra prania, to też miało być pokazane, ale nie będzie, bo już jest wszystko porozkładane w szafach. Jestem aż w szoku, że udało mi się w końcu wszystko porozkładać, słuchajcie, bo trochę mi to zajęło. Chyba tydzień czasu zbierałam wszystko, wiecie, do kupy, żeby móc to wszystko ułożyć. Ale dobra, ja słuchajcie, żeby troszeczkę się rozbudzić, cappuccino, wasze zdrowie. I chciałam tylko coś powiedzieć odnośnie książek, bo zakręciłam się totalnie po raz drugi z tą samą autorką. Tak. Chodzi o tę książkę Oczy wilka Alicji Sinickiej. Słuchajcie, ja myślałam, że Otwórz oczy to jest druga część. Myliłam się, to jest, słuchajcie, trzecia część. Druga część to jest W jego oczach, a później dopiero Oczy wilka, które, znaczy pierwsze to są Oczy wilka, drugie to jest W jego oczach, a trzecie Otwórz oczy, czyli to jest to, co ja mam tutaj, Otwórz oczy, czyli muszę jeszcze zakupić tą środkową. No po prostu myślałam, że się wścieknę, bo już chciałam czytać kolejną część i tak mówię, tą skończyłam, zacznę tą drugą, ale później patrzę z tyłu na okładkę i niestety zakręciłam się, ale to nic, już jest ta druga część zamówiona i tak w międzyczasie stwierdziłam, że zacznę coś czytać, zobaczymy, w jakim terminie przyjdzie mi ta druga książka. Jeżeli uda mi się przeczytać tę, no to wtedy wskakuję w tamtą i uda mi się trzy za jednym zamachem, powiedzmy, przeczytać. Chociaż ta Ta jest Otwórz oczy, to jest cieniutka, także wiecie, mogłabym mi przeczytać w jeden dzień. No ale dobra. Zaczęłam czytać Remigiusza Mroza, Głosy z zaświatów. Zaczęłam wczoraj jeszcze, jak nie mogłam, wiecie, tak troszeczkę przysnąć. Nie ma tego dużo, bo zobaczcie, jest tylko tyle, 23 strony. Ale one mają dosyć długie są te rozdziały. To jest pierwszy rozdział, dopiero taki przeczytałam. I powiem Wam, że już mnie wczoraj troszeczkę zamulało, bo usiadłam do tej książki chyba 22 godzina. Zdążyłam tylko dokończyć do tego pierwszego rozdziału i stwierdziłam, że dalej nie czytam, bo po prostu już zaczęłam zasypiać. Zapowiada się dosyć ciekawie, z tego co tak ten pierwszy rozdział przeczytałam i troszeczkę opis z tyłu. No i cóż, zmykam zaraz wyciągać obiad, bo mamy dzisiaj skrzydełka w marynacie miodowo-musztardowej, koncentratowej. Ja już Wam pokazywałam ten przepis, także gdzieś tam Wam go przedstawię. I co? I mam nadzieję, że jakoś dzisiejszy dzionek, ta niedziela zleci i nocka będzie w miarę. Chociaż jutro już jestem w 100% zadeklarowana, że po prostu wizyta u lekarza osobista, niestety, bo nie wiem, czy po prostu z krtani nie zeszło niżej i żeby się później nie okazało, wiecie, że czeka nas wizyta na oddziale. Pomyślałam, że jeszcze zanim wyjmę obiadek na talerze, to Wam pokażę dwie rzeczy ze sklepu Dealz, jeżeli dobrze wymawiam ten sklep. Tutaj mamy kulę do kąpieli jednorożce, dwie różowe i jedną białą. I tutaj takie cukierki czekoladowe o smaku miętowym. Kawałki czekolady mlecznej o smaku miętowym, coś takiego. No, to jest z Dealza, a tutaj słuchajcie, coś, co zaczynam testować. Jest to produkt z Biedronki, kupiony w Biedronce, krem BB. Zobaczymy, słuchajcie, na razie jestem pozytywnie nastawiona, chociaż tutaj jest, widzę, wzięłam do skóry normalnej. Nie mogłam innej znaleźć. Jeżeli chodzi o odcień, to też jest jak najbardziej ok. No chyba że zajdzie mi opalenizna, to wtedy trzeba będzie rozejrzeć się za czymś innym.
No, ale to też było tak na szybko kupowane między wizytą w aptece, a wiecie. I to też tak wyszło. No ale dobra, zobaczymy, jak się sprawdzi przy dłuższym użytkowaniu i stosowaniu. To co, moi drodzy, ja na chwileczkę chciałabym się tylko podzielić dwiema rzeczami, a właściwie dwiema książkami. Jedną tylko tak <clears throat> pokazać Wam, ile już przeczytałam. Jest to ta książka Głosy z zaświatów. I jak na początku Wam pokazywałam, to był to pierwszy rozdział pierwszy podrozdział z pierwszego rozdziału, jakoby to nie brzmiało, ponieważ książka ma, słuchajcie, trzy takie główne rozdziały, cztery takie główne rozdziały i każdy ma po prostu taki, o, tutaj jest podrozdział, że tak powiem. Nie wiem, jak mam Wam to powiedzieć. I tak jak mówię, jestem już dokładnie w połowie książki. Książka jest bardzo ciekawa, tylko tyle powiem, ale zbulwersował mnie pewien aspekt, który się tutaj w niej pojawił odnośnie pewnego księdza. Nie chcę za dużo mówić, bo być może powiem Wam o tym, jak już książka zostanie przeczytana. I coś mnie właśnie w tym zbulwersowało, dlatego muszę sobie chwilę odsapnąć i odpocząć, po prostu zająć trochę myśli może czymś innym, chociaż nie mówię, że nie skończę dzisiaj tej książki czytać. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Za to chciałabym Wam zdać relację książki Oczy wilka Alicji Sinickiej. <clears throat> Z góry przepraszam za moje gardło i być może za hałasy, które będą z góry, ponieważ moje dziecko cały czas się dusi. Inhalacje, leki nic nie pomagają, także trzymajcie kciuki, żeby nocka była chociaż przespana. Na początku chciałam Wam nagrać recenzję książki po przeczytaniu wszystkich trzech części, ale później stwierdziłam, że jednak co na bieżąco, to na bieżąco, człowiek więcej pamięta. Fakt faktem mogłabym sobie spisać pewne rzeczy, gdzie w niektórych książkach tak robiłam i później po prostu wracałam do tych swoich notatek. Ale tutaj pomyślałam, że po prostu Wam <clears throat> nagram to na bieżąco. Jeżeli chodzi o moją ocenę tej książki w skali od 1 do 10, jest to mocna dziewiątka. Powiem Wam, że podoba mi się to, że książka jest taka elastyczna. To tak z takich, wiecie, jeżeli chodzi o czytanie i wyleciało mi z głowy, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, że po prostu czasami są książki takie sztywne, że człowiek boi się po prostu, czasami one się po prostu do tego stopnia tylko otwierają i człowiek musi, wiecie, tam zaglądać, a im dalej się je rozchyla, to te książki się po prostu niszczą.
Ta naprawdę fajnie, słuchajcie, bez problemu się otwierała i bardzo, bardzo fajnie się czytało. Język, jakim ona jest napisana, jest to dosyć prosty język, nie jest jakiś tam bardzo skomplikowany. Tak jak mówię, mocna dziewiątka tylko dlatego, że słuchajcie, dopiero od siódmego rozdziału dla mnie zaczęło się coś dziać. Tutaj mamy 6 pierwszych rozdziałów, a tutaj już się zaczyna od siódmego rozdziału. I dopiero od siódmego rozdziału zaczęła się dla mnie dziać jakaś akcja, zaczęło się dziać cokolwiek, bo na początku to było takie trochę dla mnie, nie to żebym powiedziała flaki z olejem, ale po prostu wszystko i nic, tak bym powiedziała. Może w ten sposób, żeby nie używać jakichś tam brzydszych słów. W każdym bądź razie jestem bardzo, tak jak mówię, akcja dla mnie zaczęła dziać się od siódmego rozdziału i z każdą stroną było coraz lepiej, coraz lepiej. I kończąc tę książkę, żałuję właśnie, że nie mam kolejnej części, tej drugiej, <laughs> tylko mam trzecią, bo na pewno zaczęłabym ją czytać i kto wie, czy dzisiaj nie opowiedziałabym Wam już właśnie dwóch części tej autorki, ale no niestety stało się jak się stało. Dosyć taka tajemnicza jest, powiem Wam, ale nie chcę za dużo też mówić, słuchajcie, bo nie chcę za bardzo tak, wiecie, zdradzać, co tam w tej książce dokładnie jest. Ale jest to bardzo wciągająca książka. Jak dla mnie, słuchajcie, chociaż mówię, dopiero od siódmego rozdziału, dobra, wybaczam autorce, chociaż wiem, tak jak mówiłam we wcześniejszym jakimś vlogu, czy gdzieś tam się pojawiła taka wzmianka, że się pomyliłam odnośnie tych książek i zaczęłam czytać tę trzecią część, gdzie ja wtedy myślałam, że to jest druga, no ale teraz okazuje się, że to jest trzecia i powiem Wam, że tamta naprawdę świetnie się zapowiada. Te 50 stron przeczytane było bardzo szybko, więc mam nadzieję, że druga część, czyli W jego oczach, a następnie Otwórz oczy, będą równie interesujące, a nawet bardziej. Także oczywiście czekam na Wasze komentarze odnośnie tej książki, jeżeli ktokolwiek czytał. Tamtych mi nie zdradzajcie, czy warto, czy nie warto. Chociaż w sumie tyle, ile osób, tyle opinii i różnie z tym bywa, tak samo z tymi wcześniejszymi książkami, które Wam przedstawiam. Jedni sobie chwalą, drudzy na przykład twierdzą, że są do kitu i nie są wcale ciekawe. Wiadomo, każdy ma może mieć swoje zdanie i nie każdy musi się z każdym zgadzać, prawda? Nie każdemu wszystko musi się to samo podobać. W każdym bądź razie ja Wam tę książkę polecam. Jest tam troszeczkę intrygi, trochę jakiejś miłości, takie wiecie. Także jak ktoś lubi tego typu książki, to możecie sobie zamówić. Chciałabym, żebyście też dali znać w komentarzach, czy czytaliście tę książkę. Ojejciu, druga zakładka mi wypadła. I jakie jest Wasze zdanie na temat <laughs> właśnie tej książki, bo tak jak ja mówię, dla mnie jest to sztos, ale czekam zakończenia, słuchajcie. Dobrze. Ja nie będę już, słuchajcie, przedłużała, bo no, mam już dosyć późną godzinę. Zmykam zaraz pod prysznic. Budzik na 6 rano ustawiony. Jutro troszeczkę inny plan z racji tego, że moje dziecko nie idzie do szkoły, ale jedziemy do lekarza, więc możemy chwilę dłużej pospać. Nie muszę wstawać o 5, czyli mogę godzinę dłużej pospać. Wstaję o 6, po prostu rarytas. Chociaż powiem Wam, że z dwojga złego wolałabym chyba wstać o tej 5, ale żeby ona była zdrowa i nie opuszczała szkoły. No ale mamy czasy, jakie mamy i dziecko zakaszle, zasmarcze i po prostu telefon, proszę odebrać dziecko. Gdzie niestety większość rodziców nawet nie dostaje takich telefonów, słuchajcie. Z tego, co mi wiadomo, niektóre dzieci po prostu chodzą z gilami zwisającymi i nikt nie dzwoni, nikt nie mówi o izolatce, nie wysyła ich do izolatki, więc nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Dobrze. Ja oczywiście gorąco Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na kolejny filmik, być może jutro już z recenzją Głosów z zaświatów, a jeżeli nie, to będzie jakiś inny filmik. Oczywiście zapraszam Was również do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, bo widzę w statystykach, że jest sporo osób, które oglądają, komentują, ale nie subskrybują kanału, a to na pewno dałoby jakąś motywację, żeby dalej nagrywać i więcej nagrywać dla Was. Także ja już nie przedłużam. Cudownego nowego tygodnia dla Was i dużo, dużo zdrowia. Pozdrawiam.